Bardzo chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Dzięki Wam nie ma reklam. Dla tych, którzy chcieliby dokonać takiej darowizny, numer konta znajduje się w opisie pod filmem. Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja, Księga Piąta. Kim jesteśmy? Załamanie nerwowe. Dwa razy przesłuchałem wykład nieznanego mi człowieka, którego głos rozbrzmiewał z magnetofonu. Było mi absolutnie obojętne, kim jest ten człowiek. Ale wnioski, jakie postawił w swoim wykładzie, wywarły na mnie tak silny wpływ, że nie tylko zniechęciłem się do dalszego pisania, ale także moje życie wydało mi się już bezsensowne. Już zaczynała mi się podobać koncepcja Anastazji o wartości człowieka, o tym, że każdy człowiek jest ukochanym dzieckiem Boga, że już na ziemi może on być szczęśliwy, wystarczy jedynie zrozumieć swoje przeznaczenie. Uwierzyłem również w możliwość zmiany na lepsze naszego dzisiejszego życia dzięki zmianie obrazu życia i budowie nowych osad. Cała ta moja wiara runęła po wysłuchaniu tej kasety. Chodzi o to, że przytoczone przez wykładowcę fakty o przypadkowych zdarzeniach, które jego zdaniem były pewną prawidłowością zjawisk, były prawdziwe. Przecież to wszystko faktycznie było prawdą, a nawet więcej. Prawdą było też to, o czym ja wiedziałem, a im się nie udało tego ustalić. Wszystko tak właśnie było, a to znaczy, że byłem marionetką w czyichś rękach. Nieważne w czyich, Anastazji czy jakichś innych sił energii. To naprawdę nieważne. Ważne jest to, że ja jako człowiek tak naprawdę jestem niczym, nie istnieję, a istnieje moje łatwo kierowane przez kogoś, stworzone przez przypadki ciało.
Dobrze byłoby, gdyby kierowano tylko mną. Możliwe jednak, że istnieją inni ludzie kierowani przez kogoś wyższego. Albo może ktoś stamtąd steruje całą ludzkością i ona cała jest jedynie zabawką w rękach tego kogoś. Kogoś niewidzialnego i nieuświadomionego przez nasz ludzki umysł. Nie chciałbym być czyjąś zabawką. Jednak fakty przytoczone w wykładzie bezspornie udowodniły. Jesteś niczym. Kierują tobą i to jest wyraźnie widoczne, ponieważ potwierdzają to niezaprzeczalne i dobrze tobie znane fakty. Wszystkiego, co zdarzyło mi się na Cyprze, nie można zakwalifikować jako złe, lecz wręcz odwrotnie, jako dobre. Ale nie to jest ważne. Jeśli ktoś nieświadomy zbudował łańcuch wspaniałych zdarzeń, to jutro komuś innemu, też nam niewidocznemu, wpadnie do głowy zbudować inny i wcale nie wspaniały łańcuch przypadków. I tak człowiek rzeczywiście staje się zabawką, a cała ludzkość? Jak mogłem wcześniej nie zrozumieć, że jakieś tam siły bawią się całą ludzkością, jak dzieciaki ołowianymi żołnierzykami. Kiedy w tajdze Anastazja opowiadała o Bogu, o stworzeniu, to jakby poprzez jej słowa odsłaniała się jakaś kurtyna. Po raz pierwszy w życiu wyobraziłem sobie Boga nie jako bezpostaciową, niezrozumiałą istotę, starca na chmurce, lecz jako osobowość zdolną do uczucia, przeżywania, tworzenia i marzenia. Uczucia z jej opowieści były bardziej jaskrawe i zrozumiałe niż wszystko. Wszystko, co wcześniej zdarzyło mi się czytać lub słyszeć na ten temat. I coś jeszcze. Kiedy ona mówiła, było mi tak dobrze i lekko na duszy i czułem się jakoś mniej samotny. To znaczy, że on istnieje. Jest dla nas zrozumiały i naprawdę działa. Jest mądry i dobry. I na potwierdzenie tego są dookoła jego stworzenia. Cedry, trawa, ptaki i zwierzęta. Tam w tajdze, na polance Anastazji, wszystko jest takie dobre i nieagresywne. A my tak przyzwyczailiśmy się do jego stworzeń, że jakbyśmy ich nie dostrzegali.
Nadal przez coś innego próbujemy go osądzać. Przez jakieś niby tajne nauki. Miotamy się po planecie w poszukiwaniu jakichś tajemnych miejsc, w poszukiwaniu nauczycieli, w poszukiwaniu nauk. To jest po prostu zwykły absurd. Całkowity brak logiki. Jeśli mówimy o Bogu jak o naszym dobrym Ojcu, to jak można przypuszczać, że On będzie ukrywał coś dobrego przed swoimi dziećmi? Przecież On nie chował się przed ludźmi, swoimi dziećmi, ani przed nimi niczego nie ukrywał. Przeciwnie, starał się zawsze być obok. To jaka to siła stara się mu przeciwstawić? Jaka to siła odurzyła nas do tego stopnia, że swoją postawą postanowiliśmy całą naszą planetę, podarowaną nam przez Niego, wspaniałą Ziemię, przed groźbą zagłady? Jaka to siła bawi się nami? Wieczorami świecą okna naszych wielopiętrowych domów. Za każdym razem toczy się czyjeś życie, ale ilu z tych ludzi jest na tym świecie naprawdę szczęśliwych? Rozprawiamy o moralności, miłości, kulturze. Każdy stara się uchodzić za bogobojnego, ale tak naprawdę co drugi pozornie porządny facet potajemnie pieprzy się z babkami na boku. W tajemnicy przed swoją rodziną na pierwszy rzut oka niby bardzo porządną. Jakie artykuły są w naszym państwie najbardziej dochodowe? Wódka oraz papierosy, o których sprzedaż państwo cały czas się troszczy. A kto pije? Alkoholicy, którzy wałęsają się pod płotami lub na klatkach schodowych. Oczywiście, że piją, jednak nie mają oni aż takich środków, żeby zabezpieczyć rozkwit setek zakładów produkujących rzeki spirytusu. Głównymi konsumentami są ludzie z pozoru bogobojni, ułożeni i stateczni. Utrzymujemy kolosalny sztab policji, wszystkie możliwe agencje ochrony i służby śledcze, ale po co? Żeby zbierać alkoholików, rozrabiaków? Bzdura. Przecież z pomocą takiego zespołu służb wewnętrznych można ich wszystkich pozbierać w jeden dzień. A walkę prowadzą wcale nie z nimi, lecz z tymi z pozoru statecznymi i ułożonymi. I pomyśleć tylko, Istnieje cała armia służb specjalnych i nie siedzi bezczynnie. Istnieje więc cała armia, która się im przeciwstawia. To znaczy, że trwa niekończąca się walka, a my wszyscy jesteśmy na granicy tych bojowych działań. To właśnie my finansujemy obydwie przeciwstawiające się sobie armie. Próbujemy polepszyć techniczny stan jednej strony naszych instytucji chroniących prawa, ale druga strona natomiast się również polepsza i bierze środki na swoje zabezpieczenie również od nas. Pieniądze zawsze mają to samo źródło – pracę ludzką. A wojna trwa dzięki nieustannemu postępowi technicznemu. Przeciąga się to nie o rok, nie o 2 lata. To ciągnie się przez tysiąclecia. I nie wiadomo, gdzie początek tej wojny i kto może jej położyć kres. A my jesteśmy w centrum tych działań wojennych i nikt z nas nie jest neutralny. Wszyscy mamy w tym swój udział. Jeden bezpośrednio, drugi z dobrej woli, inny bezwolnie je finansuje, jeszcze inny produkuje broń. Ale skrywamy się wszyscy pod maską przyzwoitości. Rozprawiamy o nauce, technice, kulturze. My intensywnie rozwijająca się rozumna cywilizacja, tak mądrze rozmawiamy o rozwoju nauki. To dlaczego masz śmierdzącą wodę w kranie, ty mądra cywilizacjo? Jak na to wpadłaś? A jeszcze z jaką przemądrzałością, że wodę do picia trzeba kupować, a woda ta drożeje z dnia na dzień. Nie chcemy zerwać z siebie maski przyzwoitości i porządności. Dlaczego? Dlaczego nieustannie, z roku na rok, komplikujemy sobie życie? Dlaczego tak nieuchronnie kierujemy się w stronę cuchnącego dołu? I podążamy tam, nie chcąc się do tego sami przed sobą przyznać. Dlaczego nikt tego nie zatrzyma? Mamy wiele wyznań religijnych, jednak żadne z nich nie jest w stanie zatrzymać tego upadku. A możliwe, że nie może go zatrzymać całkowicie, a jednak go hamuje. Jeżeli tak jest, to jest to czysty sadyzm, który tylko przedłuża okres cierpienia, a my nadal uważamy siebie za mądrą i porządną cywilizację. No to dlaczego w tej mądrej cywilizacji kobiety przestają odczuwać potrzebę rodzenia dzieci? I nawet już statystyka wskazuje, że populacja z roku na rok maleje. To czym są te siły, które robią z człowieka całkowitego głupka?
Minął cały tydzień depresji i zupełnej apatii. Cały tydzień leżałem w łóżku, prawie nic nie jedząc. Na koniec tygodnia nagle ogarnęła mnie złość, a nawet wściekłość. Zapragnąłem uczynić chociażby coś na przekór tym siłom. Nieważne jakim, jasnym czy ciemnym, żeby tylko na przekór tym, co nami kierują. Żeby udowodnić im, że człowiek jest w stanie wyrwać się spod ich kontroli. A co można zrobić im na przekór? Jeśli one lub Anastazja wraz z nimi chcą, abym pisał, to po prostu przestanę i już. <laughs> Nie wolno jeść mięsa? A właśnie, że będę jadł, będę pił i palił. Sądząc po ich działaniach, coś takiego nie bardzo im się podoba. No to cóż, niech próbują się przeciwstawić. Piłem codziennie już przez miesiąc. W stanie upojenia alkoholowego było mi trochę lepiej, ale rano przychodziło otrzeźwienie i znów piekły mnie dręczące myśli. Dlaczego pisałem? Starałem się być szczery, a wyszedłem na śmieszną zabawkę w czyichś rękach. Już w mroku pijaństwa po ścianie szedłem do łóżka i tak się chciało, jakże się chciało krzyknąć, tak aby usłyszały mnie wnuki i prawnuki moje. Usłyszały i zrozumiały. Zrozumiały. Pisałem dlatego, że obrzydliwa jest dla mnie maska fałszu. Innej szukałem drogi.